Dotarliśmy do najmniejszego miasta na świecie, do miasteczka Hum. Jesteśmy na parkingu. No i zobaczymy, co nas tutaj czeka. Droga to po prostu taka kręta, że szok, ledwo się dwa auta mieszczą. Ale szykuje się całkiem interesujące zwiedzanko. Idziemy zapłacić za parking, bo jest budka. Zobaczymy, ile nas skasują. Tak więc za parking nie płaciliśmy, bo jest płatne tylko od 10 do 18, a my jesteśmy tutaj, już jest po godzinie 18, ale powiem Wam, ile kosztuje i już Wam mówię, bo może prościej będzie, przybliżę cennik. Kto ma ochotę, niech sobie zrobi zrzut ekranu. No dobra, ruszamy w stronę bramy miasta. Zobaczymy, co nas tam czeka. Ale już mi się podoba, ja już wiem, że będzie pięknie. Różne źródła podają, skoro chodzi o liczbę mieszkańców, bo są takie, które podają, że obecnie 14 osób zamieszkuje miasteczko, a są takie, które mówią o 20 osobach. Także tak czy inaczej nie da się ukryć, że najmniejsze miasto świata, miasteczko jest wpisane na listę Księgi Rekordów Guinnessa. A jeszcze mogę Wam opowiedzieć taką legendę, którą mieszkańcy Istrii przekazują sobie z pokolenia na pokolenie. Otóż miasto zostało zbudowane przez starożytnych gigantów, którzy z wielkich głazów budowali inne miasta, między innymi Motovun, a z tych, które zostały, czyli z tych mniejszych, postanowili zbudować miniaturę miasteczka i tak powstało właśnie Hum. Tyle mówi legenda, natomiast historycznie pierwsze wzmianki pochodzą z XI wieku. Co zobaczycie w Hum? Dzwonnicę, kościół parafialny, urocze domy położone wzdłuż dwóch ulic. Więc niesamowite, piękne, wąskie uliczki. Przecudny widok, który możecie obserwować z ławeczki. Jest to taki punkt widokowy, bym powiedziała. Nie miniecie ławeczki, nie ma takiej opcji, dlatego że, tak jak mówię, są tutaj tylko dwie ulice. Jest bar, restauracja, gdzie możecie sobie usiąść, napić się wina, coś zjeść.
Naprawdę bardzo, bardzo przyjemne miejsce.
Mamo, ja Oliwię skręcałem. Ona była tak skręcona, bo ona kręciła się bardzo szybko.
Powiem Wam, kochani, że jak przyjechać do Hum, to tylko po godzinie 18 jest naprawdę niewielu turystów. Jest bardzo spokojnie i możecie sobie obejść całe miasteczko bez spiny, bez stresu, bez tłumów. Parkingi są puste, także polecam, bo naprawdę warto.